Cześć kochani, witajcie na moim kanale Marisa z Pazurem. Cieszę się, że jesteście. Dzisiaj mam dla Was filmik troszeczkę inny z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że ostatnio miałam okazję i miałam trochę czasu, żeby pobawić się kolorami i dlatego będę robić filmik, który po angielsku nazywa się color blocking, czyli tak naprawdę blokowanie kolorami. Nie wiem, zabawa kolorami. Nie wiem, czy jest na to określenie po polsku, ja takiego określenia nie znam. Jeżeli wiecie, jak to nazwać, to dajcie znać w komentarzu. A drugi powód to taki, że mój kanał niedawno uzyskał stu subskrybentów, z czego bardzo, bardzo się cieszę i chciałam Wam serdecznie podziękować za to, że subskrybujecie mój kanał, oglądacie filmiki, dajecie lajki i komentujecie. Bardzo, bardzo mnie to cieszy i pomaga mi w motywacji, żeby tworzyć kolejne filmiki i postować je na YouTubie. Dlatego z tej okazji postanowiłam ufundować nagrodę. Jaka to jest nagroda i jakie są warunki, żeby ją wygrać, dowiecie się wszystkiego na końcu tego filmiku, dlatego zapraszam do oglądania. A w międzyczasie zabieram się do kładzenia kolorów. Kolory, tak jak widzieliście z Revela, ten kolor różowy z zielonymi drobinkami, robiłam z nich, z nim już mani. Jeżeli chcecie, to zajrzyjcie na mój kanał, jest tam filmik na ten temat. Jest to bardzo, bardzo fajny kolor, bardzo ładnie się kładzie, bardzo równo i delikatnie. I tak, na początku wybrałam te trzy kolory. Wydaje mi się, że będą fajnie ze sobą współgrały, będą razem do siebie pasować. I na samym początku nakładam dwie warstwy każdego koloru. Nakładam tylko dwie warstwy, dlatego że będę nakładać warstwę trzecią w postaci pudru bezbarwnego, żeby ochronić kolory, oraz dlatego, że apex mam już zbudowany poprzez moje przedłużenie, które mam na paznokciach. Oprócz tego używam również bazy Peel Off. Jest to baza, która pozwala mi na szybsze ściąganie mani tytanowego i już niedługo będę robić również filmik na temat bazy Peel Off, jak jej używać, jakie jest jej działanie i do czego ona się przydaje. Dlatego jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a taki filmik pojawi się na nim już wkrótce. Teraz przechodzę do mojego zdobienia, które wykonuję, tak jak wcześniej powiedziałam, tylko na palcu serdecznym. Potrzebna mi będzie do wykonania tego zdobienia taśma. Może to być zwykła taśma klejąca, ja akurat w tym wypadku używam tej takiej taśmy malarskiej, ona jest jakby taka trochę papierowa, na której łatwo jest narysować ołówkiem jakiś wzorek, jeżeli jest potrzebny i bardzo fajnie się klei, że tak powiem, więc, ale może to być jakakolwiek taśma.
Po narysowaniu mojej linii odcinam sobie ten kawałek i zostawiam go na później, a taśmę przyklejam na paznokieć i przyklejam ją tam, że gdzie chcę mieć położony mój pierwszy kolor. Mniej więcej gdzie chcę mieć położony pierwszy kolor i staram się przykleić tą taśmę jak najdokładniej, zwłaszcza tutaj w, na boku paznokcia, gdzie jest nasza fałda lateralna. Na tą odsłoniętą część paznokcia nakładam cienką warstwę bazy. Nie muszę się, dzięki tej taśmie, nie muszę się starać, nie muszę uważać, gdzie mam linię, ponieważ taśma oddziela mi tą część paznokcia i dzięki tej taśmie będę mogła uzyskać ładną, równą linię. Tutaj niestety nie widzicie, paznokieć kładę na pudrze, nie zanurzam tego paznokcia, raczej go kładę po to, żeby te małe drobinki, te folie, które znajdują się w tym pudrze, ładnie się przykleiły na płasko. Skórki oczyszczam dookoła moim szpikulcem, a nadmiar pudru usuwam pędzelkiem. Drugą warstwę kładę dokładnie tak samo. Chciałam tutaj powiedzieć, że bardzo lubię te pudry z foliami. To są takie, to się nazywa flakes, po angielsku przynajmniej tak się to nazywa. Są to takie drobinki, to nie jest brokat, są to takie folijki, one w ogóle są bardzo leciutkie i latają wszędzie w momencie, kiedy się je kładzie na paznokcie. Są bardzo delikatne, bardzo fajne. Fajnie się przyklejają, ponieważ jak widzicie, przyklejają się od razu prawie na płasko, nie sterczą tak jak brokat. Ja bardzo, bardzo je lubię. No i dodają takiego trochę blasku. Uważam, że ten kolor jest naprawdę przez to bardzo ciekawy i bardzo fajny. Moją taśmę staram się oderwać troszeczkę, ciągnąc ją do góry po to, żeby nie zniszczyć wzoru i jak widzicie, bardzo fajnie się oderwała, nie ma żadnego, żadnego ubytku, że tak powiem. Teraz nakładam ten brakujący, ten odcięty kawałek, który wcześniej sobie odłożyłam i przyda mi się on dlatego, że ponieważ jest to odcięcie, to samo odcięcie będzie miało on taki sam kształt i będzie wyglądać po prostu symetrycznie, te linie będą naprawdę bardzo podobne, jeżeli chodzi o ich przebieg. Staram się jak najmocniej przykleić w rogu po to, żeby ewentualnie, jeżeli dostanie mi się tam troszeczkę bazy, to żeby mieć ładnie, żeby można to było łatwo oczyścić. I nakładam mój kolejny kolor, czyli ten e, różowy. To jest właściwie taki kolor między różowym a fioletowym. Różowy z fioletowym połyskiem, czy z fioletowym odcieniem. Bardzo, bardzo ładny kolor, nazywa się on Queen. Wszystkie te kolory zresztą będą pokazane w opisie tego filmiku na dole.
I tak samo jak poprzednio, staram się delikatnie od, oderwać tą taśmę. Staram się to zrobić w momencie, kiedy baza jest jeszcze trochę mokra, czyli nie czekam jakoś strasznie długo, żeby ta baza wyschła, ponieważ jeżeli wyschnie za bardzo, to nie będziemy w stanie ładnie odkleić tej taśmy. Dlatego dobrze jest to zrobić jakby w miarę szybko, zaraz po nałożeniu bazy i pudru. W momencie, kiedy ta baza jest jeszcze, że tak powiem, mokra i trochę plastyczna, można tą linię jeszcze, tak jak tutaj widzicie, można sobie ją dopracować, można ją troszeczkę wygładzić, można po prostu ją, że tak powiem, dopieścić. Trzeci kolor. Plaster sobie nałożyłam tylko i wyłącznie po to, żeby ochronić skórę przed dostaniem się produktu, a resztę, tą, tą, to puste miejsce będę wypełniać z wolnej ręki. Jeżeli wolicie, to można oczywiście zabezpieczyć te dwa poprzednie kolory taśmą klejącą, można je zakryć, a jeżeli pojawią się jakieś ubytki, czy ten trzeci kolor przejdzie, że tak powiem, na te dwa poprzednie, to są dwa sposoby, aby, aby go usunąć. Sposób pierwszy to jest tak, jak tutaj pokazuję, w momencie, kiedy baza jest jeszcze mokra, można, e, można te rzeczy dopracować. Inny sposób to po prostu zostawienie tego tak, jak jest i e, poczekanie do nałożenia aktywatora i po nałożeniu aktywatora można te kolory, które na siebie zachodzą, e, po prostu wypiłować. I ta różnica, że tak powiem, te, te plamy sobie zejdą i będzie widać ładną, równą linię pomiędzy kolorami. Położyłam jeszcze dwie cieniutkie warstwy tego koloru zielonego, wypełniając po prostu tak samo jak poprzednio to puste miejsce pomiędzy tymi dwoma poprzednimi kolorami.
Tak wygląda efekt końcowy. Nie jest on jeszcze super spektakularny, ale wszystko ładnie się wypiłuje, będzie na równo. Kolejnym krokiem zabezpieczam wszystkie paznokcie oprócz tego ze wzorkiem. Zabezpieczam warstwą pudru bezbarwnego, po czym po położeniu warstwy pudru bezbarwnego nakładam aktywator. Po odczekaniu kilku minut mogę przystąpić do piłowania. A tak wygląda mój paznokieć po wypiłowaniu. Jak widzicie, od razu inny obraz. Po wypiłowaniu mojego paznokcia ze wzorkiem yy, i po wyrównaniu tych, yy, tych linii mogę również zabezpieczyć go dwiema warstwami pudru bezbarwnego. Bardzo polecam, jeżeli robicie jakikolwiek wzorek, to bardzo polecam zabezpieczenie go pudrem bezbarwnym, czy jest to ombre, czy jest to właśnie jakiś color blocking, nieważne jaki jest to wzorek, bardzo, bardzo się przydaje właśnie taki puder bezbarwny, ponieważ przy kolejnym piłowaniu nie zrujnujemy całego, całego wzorku, a po nałożeniu pudru bezbarwnego wystarczy tylko właściwie wypolerować ten paznokieć. On już jest, poprzednio był wypiłowany, dlatego niewiele mu potrzeba, żeby go wyrównać. Teraz mogłabym w tym momencie nałożyć już top, ale chciałam dodać jakby dwie dodatkowe linie po to, żeby mój wzorek jeszcze bardziej się wyróżniał, jeszcze bardziej, że tak powiem, błyszczał. I zdecydowałam się dołożyć taką taśmę, którą kupiłam gdzieś tam z Allegro, czy chyba z AliExpressu. Takie taśmy są sprzedawane w zestawach. Tam było trzydzieści takich różnych kolorowych tasiemek, różne kolory, złote, srebrne i właśnie ta zielona, chyba za jakieś grosze, naprawdę nie były one bardzo drogie, a wyglądają bardzo efektownie i bardzo fajnie podkreślają różnicę między tymi trzema kolorami. Jest to oczywiście opcja, jeżeli nie macie takiej taśmy, to nie jest ona tutaj absolutnie koniecznie potrzebna. Jest to tylko kwestia optyczna. W tym momencie mogę użyć topu dipowego do zabezpieczenia takiego manikiuru. Ja jednak dzisiaj zdecydowałam się na użycie bazy i topu hybrydowego.
Jeżeli nie macie uczulenia na produkty hybrydowe, jest to jak najbardziej opcja, którą można sobie używać. Można kłaść top hybrydowy na tytany. Ważne jest tylko, aby zachować taką chropowatą powierzchnię, nie wypolerować tych paznokci, ponieważ będą te produkty schodzić. Tak wygląda gotowy mani. Dajcie znać, czy Wam się podoba. A teraz przejdę już oczywiście do głównego tematu tego filmiku, czyli mojej nagrody dla jednej szczęśliwej osoby, która wygra to rozdanie. Chciałabym Wam pokazać w pierwszej kolejności produkty. Są to cztery zupełnie nowe pudry Revela, cztery piękne kolorki. Oprócz tego całe pudełko kryształków o różnych rozmiarach, formy, naklejki na paznokcie oraz takie różne brokaty, folie, różne takie folijki małe, wszystko do ozdobienia paznokci i pędzel do obtrzepywania pudru. Także myślę, bardzo fajne produkty, a zasady są proste. Oczywiście musicie subskrybować mój kanał na YouTubie, śledzić mnie na Instagramie, a także zostawić komentarz pod tym filmikiem na dole. Na zgłoszenia czekam do siedemnastego lipca, a zwycięzcę, zwyciężczynię wybiorę losowo. No i życzę Wam powodzenia w wygraniu tych fajnych nagród. Jeżeli Wasz nick na Instagramie jest inny od tego na YouTubie, to dajcie znać w komentarzu, żebym wiedziała, komu przyznać nagrodę. To tyle. Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Dzięki Wam za uwagę. Pozdrawiam. Jeszcze raz życzę powodzenia i do zobaczenia w kolejnych filmikach.